Witam w trzeciej części tego naszego cyklu cytaty. Tym razem Peter Lynch i bardzo, bardzo ważny cytat. I taki fajny do zapamiętania, dosyć prosty. Know what you own and know why you own it. Czyli po polsku tłumacząc, powinieneś wiedzieć, co masz i dlaczego to masz. Jest to bardzo istotna myśl, myśląc tak z punktu widzenia inwestowania, którym, którym mówiliśmy. Trzeba po prostu poznać jak najwięcej o spółce, w którą chce się zainwestować i przede wszystkim trzeba mieć taką tezę inwestycyjną, dlaczego tą spółkę chcę mieć, dlaczego w nią zainwestuję albo w nią zainwestowałem, czego oczekuję, jaki scenariusz musi się realizować, żeby rynek doceniał tą spółkę i zwiększał jej wycenę. Jeśli chodzi o konieczność zrozumienia spółki, w którą się inwestuje, to praktycznie podkreślali wszyscy tacy znani, skuteczni inwestorzy. Buffett powiedział między innymi: kupuj akcje tak, jakbyś kupował dom, zrozum i pokochaj to tak, abyś był zadowolony z posiadania go. Munger, czyli jego współpracownik już świętej pamięci, na temat wyboru akcji. Naprawdę trzeba dużo wiedzieć o biznesie. Musisz dużo wiedzieć o przewadze konkurencyjnej, trzeba dużo wiedzieć o możliwości utrzymania przewagi konkurencyjnej. Trzeba mieć umysł, który ocenia rzeczy pod względem wartości. Trzeba też umieć porównywać te wartości z innymi wartościami dostępnymi na giełdzie. I kolejni inwestorzy, Billy Graham, inwestor powinien dodatkowo wymagać perspektywy co najmniej utrzymania poziomu zysku w przyszłych latach. To jest jedna rzecz, na którą on wskazuje, a tym samym, żeby wymagać jakiejś perspektywy utrzymania poziomu zysku, to tak naprawdę trzeba wiedzieć, co w tej spółce się dzieje i ocenić te perspektywy. Fisher powiedział, że jedynym prawdziwym testem, czy akcje są tanie, czy drogie, nie jest ich aktualna cena w stosunku do jakiejś poprzedniej ceny, czyli że kiedyś kosztowały sto, teraz pięćdziesiąt, to jest okazja inwestycyjna. Nie. Niezależnie od tego, jak bardzo się przyzwyczailiśmy do tej poprzedniej ceny, ale uwaga, to czy fundamenty spółki są znacznie lepsze lub gorsze niż obecna bieżąca cena tych akcji przez społeczność finansową. To, co mamy na rynku, kapitalizację, wycena spółki, to jest to, co inwestorzy, wszyscy obecni na rynku poprzez swoje decyzje zakupu czy sprzedaży wyceniają spółkę. Natomiast fundamenty spółki, to jaka jest jej wartość, to jakie są perspektywy, to wszystko decyduje o tym, czy dana inwestycja jest dobra czy zła i to należy wyceniać, a nie kierować się tym, czy ktoś kiedyś za tą spółkę płacił więcej czy mniej.
Mamy takich wiele poziomów zrozumienia spółki. Pierwszy to znam tylko ticker, nazwę. Na przykład, nie wiem, kolega mi powiedział, słuchaj, kupuj spółkę X Y Z. No to kupuję spółkę X Y Z, nie mam zielonego pojęcia, co to jest, tak? To jest pierwsze podejście, jakie możemy wiedzieć na temat danej spółki. Czy to inwestowanie jest skuteczne? No moja wiedza jest żadna o tym. To jest kupowanie kota w worku na podstawie tego, że ktoś gdzieś coś polecił, nic nie wiem, co to jest. Kolejna może być na zasadzie wiem, czym się zajmuję. O, powiedzmy na przykład spółka gamingowa, o i tyle. Nic więcej mnie nie interesuje. Kolejna, znam produkty, czyli no mamy kolejny krok, przynajmniej wiemy, co ta spółka sprzedaje, jakie usługi świadczy. I tyle. To jest jakaś podstawa, możemy wycenić typu, nie wiem, na przykład takie paluszki są popularne i będą na pewno w przyszłości też dalej chętnie kupowane. Jest to jakaś wiedza, ta wiedza oczywiście już szczątkowo pozwoli coś osiągnąć, natomiast z punktu widzenia tego, żeby znać fundamenty spółki, no to jest, to jest, to jest jakiś promil tego, co powinniśmy wiedzieć. Kolejny etap to znam wyniki i podstawowe wskaźniki. Tu dużo osób, które mówią o analizie finansowej, właśnie na tym etapie jakby kończy. Mam cenę do zysku, mam cenę do wartości księgowej, wydaje się fajna i kupuję, tak? Nie wiem tak naprawdę, jak działa działalność i, i jakie są perspektywy, ale już na podstawie tych wskaźników kupuję. Dalej według mnie jest to niewystarczający poziom wiedzy. Kolejna rzecz to umiem zinterpretować dane finansowe, czyli nie tylko wiem, że jaka jest cena do zysku, ale wiem już też, też na przykład, co y, oznaczają, dlaczego na przykład zwiększyły się koszty sprzedaży, dlaczego zwiększyło się na przykład wartość sprzedaży, dlaczego na przykład pojawiły się y, jakieś koszty finansowe. Umiem to zinterpretować, to świadczy o tym, że spółka na przykład jest podatna na ryzyka walutowe i tak dalej, i tak dalej. Kolejna, coraz ważniejszy etap to rozumiem tą działalność operacyjną spółki, wiem jak działa, wiem gdzie, na czym zarabia, jakie ma koszty, jakie jest otoczenie i tak dalej. Kolejny etap to potrafię określić podstawowe czynniki wpływające na wyniki spółki, czyli powiedzmy sprzedaż zależy od na przykład danych makroekonomicznych, ale też zależy od działalności konkurencji, albo też zależy od tego, że na przykład, nie wiem, sytuacja w budownictwie i tak dalej, i tak dalej. Określam sobie czynniki, które wpływają, te najbardziej istotne zarówno na sprzedaż, jak i na koszty, a potem wiem, jak obserwować te podstawowe zewnętrzne czynniki wpływające na spółkę, czyli zanim spółka pokaże swoje wyniki, już w jakiś sposób mogę ocenić te najważniejsze czynniki, które wpływają na to, co dopiero pojawi się w raportach okresowych.
Kolejna rzecz, kolejny etap poznania spółki to potrafię ocenić perspektywy i tworzyć jakieś prognozy wyników, czyli już nie skupiam się na tym, co jest teraz, na tym, co było, ale przede wszystkim znając już tą spółkę, znając jej działalność, wiedząc, co się w niej dzieje, jak, na co reaguje, potrafię już ocenić te perspektywy, jak będzie wyglądała spółka w przyszłości, tworzyć jakieś prognozy wyników, no ponieważ giełda co do zasady w dłuższym terminie wycenia przyszłość, wycenia przyszłe wyniki, wycenia przyszłą generowaną, generowane środki przez spółkę. No i kolejna rzecz, potrafię porównać tą całą przyszłość, w którą zmierza spółka, z jakimś prawdopodobieństwem, jaki wychodzi mi z, te, z tej wiedzy, którą poznałem na temat tej spółki i jej otoczenia, i tą przyszłą wartość spółki potrafię porównać z obecną wyceną rynkową, czyli podjąć decyzję, czy spółkę warto kupić, czy nie. Kolejna rzecz, why you own? Dlaczego posiadasz daną spółkę, czyli jaka jest teza inwestycyjna? Inwestuję, bo widzę, że na przykład rynku zwiększa się popyt na jej produkty, albo inwestuję, bo widzę, że spółka ma produkt, który gdzieś tam działa w jakiejś niszy, ma silną pozycję i, i ta nisza będzie rosła. Czego oczekujesz? I też warto weryfikować cały czas, czy teza inwestycyjna jest dalej aktualna. Częstym błędem jest to, że kupujemy pod coś, pod jakąś tezę, na przykład zostanie wydana jakaś gra tutaj w gamingu, gra została wydana, jest katastrofa i dalej trzymamy te akcje, bo są niżej, bo spadły, tak? Nie, musisz mieć tezę inwestycyjną. Po co dalej trzymasz te akcje, na co tak, tak naprawdę liczysz, czy ta teza jest aktualna, czy już nie jest aktualna, no i co zrobisz, jak nie zrealizuje się twoja teza inwestycyjna. Bardzo łatwo oczywiście założyć, sprzedam jak wzrośnie o dziesięć procent, dużo trudniej podjąć decyzję o sprzedaży, kiedy mamy spadek dziesięć do dwudziestu procent od ceny zakupu. Wielu inwestorów podejmuje decyzję na zasadzie, tak jak tutaj na obrazku, skacze gdzieś tam w wodę, w przepaść, no na pewno jest bezpiecznie, nie będę tego sprawdzał, w co się ładuje, na pewno się uda, tak? Takie przekonanie, no jakoś to będzie, prawda? Oczywiście mm, często może być tak, że faktycznie jakoś też to jest, no ale czasami może skończyć się tragicznie. Warto pamiętać, że inwestowanie wiąże się zawsze z ryzykiem. Nie ma inwestowania bez ryzyka. Ten ryzyko, w szczególności ryzyko działalności poszczególnej spółki jest istotne i nie jesteśmy w stanie w pełni go zlikwidować. Możemy tylko ograniczać poprzez zdobywanie wiedzy na temat spółki. Nigdy się nie wie o spółce sto procent, w szczególności, że też działalność wiąże się z czynnikami niezależnymi od spółki, na który, na które spółka nie ma wpływu. Warto też pamiętać, że są branże obarczone większym ryzykiem niewiadomej, trochę na zasadzie uda się lub się nie uda, tak? Na przykład, nie wiem, badania, biotechnologia, no to są badania. Badania, jak sama nazwa wskazuje, niekoniecznie prowadzą do y, sukcesu. Więc też są branże, w których y, inwestujemy z jakimś ryzykiem wyższym niż ryzykiem klasycznej działalności, którą łatwo w miarę zrozumieć. Więc poznanie spółki to z mojej praktyki często kończy się rezygnacją z inwestycji, czyli przeglądam sobie raport okresowy i widzę, o, tu jest wszystko do kitu, wystarczy tam dwie trzy minuty, dziękuję, przechodzę do następnej. To nie jest tak, że muszę wszystko wiedzieć o spółce, żeby ją odrzucić. Często już na tym etapie pierwszego spojrzenia można powiedzieć, nie, dziękuję, ryzyka są zbyt duże, zapoznałem się i to jest bardzo dobre. O to chodzi, tak, żeby przede wszystkim nie, nie wejść w rzeczy niebezpieczne, w rzeczy, które są z góry skazane na, na, na porażkę. I wiedza w zakresie tej spółki pozwala właśnie podjąć taką decyzję, nie rezygnuję, co, czegoś nie rozumiem albo coś mnie odstrasza. I warto pamiętać, że zrozumienie spółki właśnie obniża ryzyko inwestycyjne i zwiększa prawdopodobieństwo sukcesu, a to jak powiedziałem w poprzednich odcinkach, um, warto, żeby inwestor wchodził w jakąś inwestycję z prawdopodobieństwem na przykład osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent sukcesu, a nie na zasadzie uda się, nie uda jak rzut monetą. I tutaj krótkie słowo o forum portalu Analiz. On, portal Analiz powstał po to właśnie, żeby lepiej poznać spółkę, w której się inwestuje. To jest cel numer jeden, który przyświeca temu portalowi. I na forum portalu Analiz tu w prawej stronie jest takie okienko szukaj. Tam trzeba wpisać ticker i wtedy można znaleźć informacje i dane o tej spółce, która nas interesuje i zobaczyć, co tam może się dzieć, dziać, albo jak inni inwestorzy oceniają, czy wskazują jakieś szanse czy ryzyka. Jak zawsze życzę udanych sukcesów inwestycyjnych.